No ja o nich mówię zawsze. To są drogi, połączenia. Mamy tu drogi, y, które mówimy o S trzy i o y, Jelenia Góra Bolków czy Jelenia Góra Wrocław. Drogi kolejowe. W tej chwili wiemy, że udało nam się zrobić Pendolino i ono będzie w Jeleniej Górze, także pięć i pół godziny Jelenia Góra yy, Warszawa. Yy, Służba zdrowia to jest dla mnie również bardzo ważne, gdyż wiemy, jaki jest problem w szpitalu wojewódzkim i bez nacisku na yy, Narodowy Fundusz Zdrowia w Warszawie zwiększenie kontraktu jest praktycznie niemożliwe, bo to ćwiczyliśmy przez ostatnie siedem lat.
To przede wszystkim poprawa infrastruktury, infrastruktury drogowej, kolejowej. Dzisiaj wszyscy się zachłystujemy, że S trójka od Szczecina będzie do Bolkowa, została podpisana umowa na budowę drogi do Bolkowa. Tylko że budowa S trójki i zakończenie jej na etapie Bolkowa to jest droga donikąd. Ta droga się kończy gdzieś tam w szczerym polu, a nam potrzebna jest S trójka do Lubawki i dalej na południe Europy. I nam koniecznie potrzebna jest modernizacja drogi Bolków-Jelenia Góra, jeśli chcemy rozwijać nasz region, Jelenią Górę, Kotlinę, turystykę. Proszę Państwa, dzisiaj jest tak i to można sprawdzić, że w piątek w godzinach popołudniowych z Bolkowa do Jeleniej Góry jedzie się ponad godzinę. Proszę mi pokazać turystę, który raz przejedzie tą, tą drogę i tą gehennę, że on tu przyjedzie drugi raz. Nie, nie przyjedzie drugi raz. Myślę, że kolejnym takim ważnym etapem to jest, to jest kolejnictwo. Tu koledzy z Platformy Obywatelskiej obiecują, że będzie Pendolino do Jeleniej Góry i, i będziemy krócej jeździć do Warszawy i chwała im, jeśli tylko to wprowadzą. Kolejny istotny problem to jest służba zdrowia w Jeleniej Górze. Sprawa szpitala wojewódzkiego, zresztą to Państwo naocznie sami doświadczają, jak to wygląda. Uważam, że przede wszystkim należy poszukać rezerw u nas na miejscu w tym szpitalu i dokonać zmian takich, które spowodują, że zarządzanie tym szpitalem będzie, będzie lepsze.
No na pewno mówi się o tym, że budowa tej trasy S jeden, żeby w końcu była zakończona z Lubawką, ale to nie tylko ta trasa, w której Kamienna Góra czy Jawor mogą skorzystać. To są też odnogi tego typu jak do Jeleniej Góry powiązania. I właśnie za tym będę przede wszystkim zabiegał, żeby lepsza komunikatywność była naszego regionu, tych powiatów, przy, przy których będzie ta droga szybkiego ruchu przeprowadzana. To jest jedno.
Dwa, lobbowanie na rzecz naszego terenu, bo widzę, że nasi senatorowie czy nasi parlamentarzyści zapominają w Warszawie, skąd wywodzą się i bardzo mało firm inwestuje tu w teren jeleniogórski. Zresztą widać to na przestrzeni kilkudziesięciu lat, że niewiele nasi mieszkańcy korzystają z tego, że mają parlamentarzystów w Warszawie różnego szczebla, czy to ministrów, czy to zwykłych szeregowych posłów. Kwestia turystyki była zauważana na naszym regionie, więc jeżeli chodzi o region, mamy bardzo, bardzo ciekawe, ale tak jak powiedziałem na wstępie, nie, niewiele się dzieje w tym kierunku, że ta turystyka jest propagowana w Jeleniej Górze.
Pierwsza rzecz to sprawa związana z drogami. My musimy zastanowić się nad poprawą komunikacji i to jest takie zadanie, które jeżeli mi się uda zdobyć mandat senatorski, to będę gdzieś tam zabiegał w Warszawie o, o środki na drogę łączącą Bolków z Jelenią Górą, bo wtedy się wepniemy bardzo ładnie w drogę S trzy, a przez drogę S trzy do autostrady A cztery. Druga rzecz, Prawo i Sprawiedliwość chce wprowadzić sieć szpitali z programu świętej pamięci profesora Religi i warto walczyć o to, aby jeżeli taka sieć szpitali będzie, żeby nasz szpital wojewódzki, który ma charakter ponadregionalny, był tym szpitalem w tej sieci, bo to gwarantuje dwie rzeczy. Pierwszą kwestię dobre finansowanie, a druga kwestia gwarancja, że szpital nigdy nie będzie sprywatyzowany, a już niektóre szpitale w różnej formie się próbuje szpitale powiatowe prywatyzować. I trzecia rzecz, no to oczywiście gospodarka. Jak poprawimy tą sytuację komunikacyjną, bo to jest klucz, żeby ci inwestorzy w Jeleniej Górze się pojawili, no to tu musi być wspólna współpraca agend rządowych i samorządu jeleniogórskiego, aby stworzyć dobrą ofertę inwestycyjną. Natomiast no, po stronie parlamentarzystów jest to, aby tam w Warszawie zabiegać o tych inwestorów, bo głównie ci inwestorzy to gdzieś poprzez Ministerstwo Gospodarki, poprzez szczegółowe agencje rządowe no, pukają do Polski i warto, żeby oni byli przekierowani. Warunkiem, warunkiem musi być stworzenie dobrej, atrakcyjnej lokalizacji przez miasto Jelenia Góra. Mówimy tutaj o strefie ekonomicznej i różnych jeszcze innych uwarunkowań, dlatego że trzeba sobie to szczerze, też jasno i uczciwie powiedzieć. Dzisiaj jest walka o inwestora. I to inwestorzy sobie wybierają miejsca. Jak nie będzie dobrej oferty, no to nikt w Jeleniej Górze nie zainwestuje.
Kandyduję z naszego powiatu, z naszego miasta. Uważam, że dla Jeleniej Góry przede wszystkim dobra dostępność komunikacyjna, czyli droga szybkiego ruchu, połączenie na Wrocław do A cztery, szybka kolej. Jestem też za tym, żeby w Jeleniej Górze na ulicy Konopnickiej pierwszego maja powstał całoroczny pasaż, żebyśmy byli taką prawdziwą perłą Karkonoszy.